To ja się zapytam. No mam dla ciebie ochro w pierwszej. Niby tam chyba jeden procent byłby, ale nie zaryzykuję. Ty wiesz, że jemu musisz konto.
Ile kam? Trzymaj ochro.
Okej.
No pięćdziesiąt trzy. Całkiem nieźle. Dobra, mi to, mnie to tam... Dał mi kondę?
Umyć.
Dał mi, dobra.
Ty tam cię nie zamroził. Oż ty kurde. No trochę wali. No do, dobrze.
A, to dopiero teraz ci to...
Trzymam.
Trzymaj. To zrobię tak. Dobra, z fizycznego zdejmę, zaryzykuję. Dwa leczenia. Spróbuję oski, okej. Dobra.
Stary konta, please.
Leci.
Dobra. Dobra, e, i...
Bufaj, bufaj. Mam defa. Spróbuję wrzucić. Tak. Czekaj, coś potrzeba leczyć? Leczyć nie, tobie konda.
Dobra, Renie weź źródło, bo teraz i tak.
Mm, za późno.
No dobra, sorry.
O, dobra. O, dobra. To akurat.
Ja, on ma trochę resa, to tak nie dostanie. O, nice. O, będzie palił. O.
Nikogo nie walnął, no okej. Łuk jeszcze dostanie raz chyba, czy już nie? Dostał ostatni, dobra.
A, Reina nie dużo dostał.
O fuck. Żyje?
Tak.
Okej.
No i jakby Reina dał fronta i wcześniej klikaj. Ahem. Hem. Wiesz, ja nic nie chcę mówić.
Ja żyję. O! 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 O!
To ja założę tą tarczę.
Co to wystarczy lecisz? No dobra.
Nie no, jakieś tam rozumianie.
Lepsze od ciebie.
Generalnie ogarniam, no nie fart.
No za tysiąc, no sorry, no. Taki mamy klimat, trochę zimny.
A co tam, jolo?
Ej, ja jeszcze mam manę, kurde.
Kurde się narozdaje tego.
To ja mu zapodam. Chociaż, ej, już pada. Co?
Nie, nie pali.
My nie damy rady.
Nie.
No mówię duszki ogólnie. Damy radę. I to praktycznie najcięższy. Jeszcze z ogniem będzie...
Tam cię ochro. Dwa zasady.
Dobra, dobra.
No.
I dobra. I coś fajnego? O.
Ej. Dun, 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 dun.
Żyjecie? A ja?
Yep.
To weszło, to weszło, dobra. No to teraz co robimy? To w sumie ja już mam defa, okej. To weź bufnij Shida.
No ty źródło temu, źródło temu, nie?
No wiem, wiem.
Au! Au!
Ej, następna runda będzie krytyczna, to mnie ten yy, ochroń.
Jak to krytyczne?
Będę musiał dać i źródło, i ten, i kondę, i dodatkowo jeszcze oski, i opcjonalnie leczenie, ale to zobaczymy.
Jak masz te dwa P, a więcej to nie da rady?
No wiesz co, <laughs> nie wiem. To ja już sobie ustawiam wszystko. To, to, oski, to, jeden, trzy.
No i... Sacz.
Czy nie ma leczenia? Nie, dobra, to bufaj. Ja pójdę.
O, elegancko, stary pek zdebufany.
Mhm.
O, elegancko.
Ile procent? osiem, dobra. Generalnie to jest za słabe dla nas. Więc nie muszę leczyć. dziewięćdziesiąt cztery. Piniata.
Mm. Czyli ile ja mam jeszcze? Okej. No to ja klikam po tym.
No i się bawię. Jak mi coś dajesz, to źródło też daj, bo ja głównie buszam potem.
No, mogę.
A Renie trzeba wytłumaczyć, że max jeden hit może zadać. No i tak trafię, no co chcesz. O proszę.
O, skończę może. Raz, dwa, nie. <laughs> Ile mu? dziewięćdziesiąt cztery. O Boże. To dobrze. Ale gramy do końca.
No chyba, chyba wygraliśmy.
Mhm. O, na dwa paci jeszcze dam to. Mm.